Ej, Paulo.
No, co jest?
Ej, jak tam z moimi pięćdziesięcioma blachami?
Z czym? O co ci chodzi?
Ej, no, wczoraj mówiłeś, że oddasz mi dziś flotę.
Jaką flotę?
Ej, no przestań, w co ty ze mną grasz? pięćdziesiąt blach, które ci pożyczyłem na...
A, te, pięć dych?
No tak, więc... Masz je?
Nie.
Ej, trochę niefajnie, kurde, to już drugi tydzień, a jeszcze wczoraj?
Po prostu nie mam ich.
Żartujesz? Dobra, słuchaj, jutro, okej?
Tak, tak, jutro.
Ej, Fred?
A?
Chcesz zarobić dziesięć blach?
No pewnie, komu przywalić?
Słuchaj, Paulo wisi mi hajs i wiesz, typ od dwóch tygodni próbuje wysterować mnie na mukę. Wiesz, że niby nie ma.
No to już po hajsie.
Nie, wiem, że odda, ale gdybyś mnie wspomógł, to na pewno by szybciej poszło.
No dobra, okej. E, hono skurwielu.
Co? Co jest?
Oddawaj typowi hajs. No już w tej chwili.
O, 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 a! Okej, okej, trzymaj ten hajs.
Skurwiel, następnym razem oddasz szybciej. A, rozjebałeś go.
Ta.
Ehm, hajsik?
Co twój hajsik?
Moje czterdzieści blaszek.
A, jutro, okej?
Nie no, daj spokój, Fred, kurde.
Dobra, nara.
Kretyn. Hmm, przepraszam, panie władzo.
Tak?
Hmm, może chciałby pan zarobić dziesięć blaszek?